Nagrywanie. Siemaneczko widzowie, z tej strony Kwiatek, jest ze mną Knychu. Wchodzimy w, wchodzimy w emocjonalny świat Nostale.
Siemaneczko.
Będziemy tryhardować w Nostale, tak jak widzicie. Więc na sam początek tej pięknej serii pamiętajcie o zostawieniu lajka, suba, jakiegoś śladu po sobie w formie komentarza, no i dzwoneczka. <laughs>
No, a ja się jeszcze przywitam. Siemaneczko widzowie, z tej strony Knyszek. Zapraszam na kanał Mariusza. Zapraszam do subowania, bo będziemy tutaj ogólnie P S codziennie odcinki. I oczywiście na mój kanał, który Mariusz da lajka, powinien, przynajmniej powinien dać. Więc zapraszamy.
Więc napierdzielamy w Nostale.
Ale tu da się jakoś inaczej atakować.
No na spacji atakujesz. To jest podstawowy atak.
Patrz. Zajebałem kupie. Czekaj, bo trochę się... Co to jest ma być?
Czekaj.
Czekaj, idę.
Ja czemu nie mogę złota wziąć? Nie możesz trzymać...
Chcę mi zajebać proszę. Jakieś itemki mi wypadły, jak to zbierać?
No, normalnie myszką. A, właśnie.
Ja nie mogę tego wziąć.
Eee, dzielenie. Każdy w grupie. Teraz już możesz. Dobra, już sobie wziąłem.
Jakiś okradły tu.
Dobra, muszę kurczaka sobie schwytać.
Nie, tu jest jedynka, to jest chyba... Co to jest ta jedynka?
Yy, patrz, ustaw sobie tak, ja ci to zaraz powiem, tylko czekaj, bo zabiję tego kurczaka.
Udało Okej.
Zaś zbieraj wszystko, co popadnie, bo to zawsze na sel pójdzie, co nie?
Okay. Nagrody. Chcę otrzymać nagrody? Potwierdź. Nagrody, potwierdź. O co teraz chodzi? Od czego na ciebie mnóstwo przedmiotów?
No, questa zrobiłeś. Bo tu masz questy normalnie. Masz okno.
Czekaj, bo jakieś gówno mi się wyświetliło. Z Mariuszem nagrywamy.
No i do... No i dobrze.
Czekaj, jakieś, jakieś oko mi się, jakieś oko mi skoczyło.
I patrz. No i daj OK, tam potwierdź i dostaniesz E Q, co nie?
No stale. Tutaj kurczaka używanie swoich umiejętności.
Tak, ja ci to wszystko wytłumaczę, patrz.
I tak, czekaj. Dziewiątką się łapało, czekaj.
Nie, daj, ja ci po powiem ci, jak żebyś sobie ustawił. Nie łap chwilowo, nic nie rób. Patrz. Masz taką kotwiczkę, co nie? Taką... Jak masz umiejętności, masz taką kotwiczkę, taką, yy, w sensie taki zameczek, co nie? Widzisz? Na dole?
Czekaj, na dole coś widzę. No strzał zamyka.
Jest jeden, dwa i ten. I klikasz w to?
Czekaj, jeden, jest jeden i klikam w drugie, nie?
Nie, klikasz w, na samym dole. Ten ostatni symbolek taki. Ten taki, taka kłódka.
No jest.
Klikasz w to. I y, dajesz sobie na Q odpoczynek, tak jak ja mam.
Czekaj, Q, odpoczynek, to się robiło odpoczynek, no.
Przesuwasz normalnie, klikasz na ten i przesuwasz.
A, dobra. No, odpoczynek na Q.
I schwytanie robisz na W.
Pytanie na W.
Tak. I tam co masz na jedynce i dwójce, wyrzuć to.
Wyjebać to całkiem.
No wyjebać.
A ciasko, że to jest plus sto.
Yy, to ciastka chwilowo nie bierz, bo kurczaki będą, yy, kurczaki będą lepsze.
Wiesz?
Aha, ja mam Q W E, dobra. I kurczaka i czekaj,
I zamykasz tą kotwiczkę, tą kłódkę.
no.
I tak, autoatak jest na spacji. Schwytać możesz potworka dopiero jeśli ma poniżej pięćdziesięciu H P, czyli około jak ma czerwone H P, co nie? Na tym widzisz to wszystko, co nie? Że nie możesz łapać kurczaka od razu.
A nie mogę użyć W. Już się skończyło chyba.
No. Żeby mieć w... Czekaj.
Many!
O, złapałem kurczaka. Mam was.
Ale ja jeszcze nie złapałem, poczekaj na mnie.
No to poczekam.
Mi się ładuje, się odświeża mi się. Ale się jeszcze zapalę, gdzie mam kurwa?
Bo tu chodzi o to, że... Bo ja na przykład tak, jeśli jesteśmy razem w grupie, no to exp chodzi porówno, co nie? To jest jedno.
No.
Drugie, żeby złapać kurczaka, to musisz mieć powyżej pięć, mniej niż pięćdziesiąt H P, co nie? No i każdy czar ma tam swoje ten przy... Yy...
W!
O.
Złapałem kurczaka, jestem Bogiem.
No widzisz? Widzisz? No.
Potwierdź. Ej, jakiś gówno mi się wyświetla, stwierdzam.
No to są epilogi, to jest, wiesz, to wszystko jest questami. I chodzisz za tą czerwoną strzałką tamten. Bo to wszystko jest questami związane, co nie? O. O, jest ale fajnie.
Jakie to jest, jakie to jest kurwa nudne.
No, to się tak nazywa na początku. Początki zawsze są nudne. Nie wiedziałeś o tym? Potem, wiesz, jak wbijesz odpowiedni level, będziesz miał pierwsze S P i tym podobne, to będziesz mógł chodzić na bossy i z bossów dropić itemy i takie inne pierdoły. No. I żeby być tam, żeby wybrać swoją profesję, to musisz mieć piętnasty poziom i chyba dwudziesty poziom profesji. Czyli tego po-, profesja to jest ten różowy kolorek, a poziom z, y, ogólnej postaci to jest ten żółty, co nie?
User in your channel timed out.
Znowu go wywaliło. Niestety, drodzy widzowie, mój kolega dzisiaj ma problemy trochę z internetem i będzie go wywalało co jakiś czas. Więc na pewno musicie niestety to... Musicie, no, przełknąć to. Że nie będzie Knyszka cały czas. Tak, no tak jak widzicie, zaczynamy serię z Nostale. Wzięło nas to tak z ciekawości w sumie. Dawno nie graliśmy w Nostale. W szczególności ja na przykład, bo kiedyś grałem często. I mam zamiar comebacka do tego zrobić. Więc tak jak widzicie, zrobiłem, można powiedzieć, od samych podstaw. Tak, też z-, zrobię odcinek z Lola, gdzie gram na Westie od samego podstawy, gdzie gram na obecnie chyba dziesiątym levelu. Więc na pewno wchodzić, oglądać, lajkować i tym podobne, bo inaczej się pogniewamy troszeczkę. Dobra, to mamy, to mamy. Porozmawiaj z trenerem. Wow! Poluj złośniki.
La la la. No, Knychu zaginął, nie ma go. Troszeczkę tak cicho jest, bo jak zawsze jak jest Knychu, to on drze tą jadaczką jak powalony. Ale niestety no. Jest ze mną mój kochany kurczaczek. Więc kurczak nas będzie wspierał, będzie z nami walczył. Będzie bardzo silny. A Knychu i tak dostaje poziom. I to jest koszmarne, że poszedł sobie kurde, bo mu neta wywaliło, a kurde ja męczę się z potworkami, a on se kurde expa dostaje. No ale co, co zrobić, no nic nie zrobić, no. <sighs> Głupi ma zawsze szczęście. Lecimy z tematem. Tak, o umiejętnościach będzie gadane. O, mamy mocne uderzenie. Jest zawsze coś. Sobie ustalimy jako jedyneczkę. I porozmawiać z mini mentor. La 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 la. Tak, nie mówię od razu, że gra na Westie to jest koszmar. Grałem tam dzisiaj chyba z Knychem, wczoraj też. I tak się denerwowaliśmy. Tam są, ta, tam są gorsze trolle niż na E U N. Oni są takimi trollami gorszymi niż takie... Tak jak się wszyscy śmieją, że Polacy jak grają w Lola, to trollują. Tam są jeszcze gorsze trolle. I to jest najgorsze. Na pewno będziecie musieli niestety to przełknąć, że będzie się zdarzało, że będzie jakiś troll mecz w ogóle, bo nie zawsze tak jest. Nie mówię, że od razu, ale no zdarza się tak, że niestety. Dobra, udaj się do sklepu z bronią. Tak, tak jak widzicie, nasz poradnik, nasz, yy, gra nas sama uczy od samego początku, bo nam pokazuje według questów, gdzie co mamy chodzić. Dostajemy tam jakieś podstawowe itemeczki, więc gra sama nam wszystko mówi. Tylko no trzeba no trzeba sobie w nią pograć, tak? Dobra. O, i kup sobie coś do jedzenia. Najważniejsze to jest chyba sobie kupić kurczaczki jedynie, bo wszyscy zawsze kurczaki kupywali. Zawsze ja tak co najmniej, jeszcze jak była Enigma i tak dalej to my zawsze jak graliśmy, no to zawsze graliśmy właśnie, że kurczaczki się kupywało, bo się najbardziej opłacało.
W sumie tam chyba było dziewięć tysięcy za sto sztuk, czy jakoś tak. No, więc naprawdę akurat, no widzicie, wzięliśmy specjalnie kanał siódmy, żeby nam tam nikt nie przeszkadzał w nagrywaniu. Nikogo nie ma, jak widzicie, jest puściutko, bo jesteśmy na nowym serwerze i w sumie chcieliśmy, na... były zawahania, bo chcieliśmy też zagrać w sumie przy dużej ilości ludzi, żeby tam zawsze jakieś kwestie odbiorców były, ale z drugiej strony stwierdziliśmy, że Knychu gra pierwszy raz w Nostale w ogóle, więc do teraz jeszcze nie będzie rozumiał, więc dla niego to może być troszeczkę trudne, więc stwierdziłem, że weźmiemy sobie specjalnie, pójdziemy na siódmy, gdzie nie ma ludzi, gdzie będziemy mogli na spokojnie wszystko robić. No bo tak jak wiecie, jak się wchodzi na inne kanały, tam pierwszy, drugi i tak dalej i tym podobne, no to jest więcej ludzi, więc jest mniej expa, tak? Bo idziesz na N P C-ki i nie każdy N P C szybciej się zrespi. A tak to spokojnie na kanale siódmym można sobie poszaleć bez tam żadnego problemu, że ktoś nam tutaj wejdzie. Ten odcinek chyba zrobimy krótki, bardzo króteczki, taki będzie mała zapowiedź, tak jak było w Foreście. W sumie. No bo YouTube zrobimy tak, wbijemy sobie dziesiąty na spokojnie i pff, nie będziemy, nie będziemy tutaj zanudzać. Jeszcze będę potem rozmawiał z Knyszkiem, czy rzeczywiście będziemy prowadzić tą serię razem, czy nie. Bo jak on ma mieć problemy z internetem, to może mu to troszeczkę przeszkadzać, bo jednak no...
User joined your channel.
Jestem.
O, wrócił nasz kochany Knychu.
Ja pierdzie, no mnie za chwilę kurwica strzeli i to dosłownie, rozpierdolę ten internet. Nie, ale właśnie ja nie wiem, co, ale ja nie wiem co jest, bo dzisiaj, nie wiem co jest dzisiaj.
Pochwal się swoim internetem, widzowie. Chodzi o to, że już ten, powiedziałem, trochę zanudzałem nudzu, widzów przez ciebie. Że mówiłem ich,
Aha, ja muszę chyba do tego iść. Aha, no, nie wiem.
że mówiłem ich, jakich mamy trolli na E U, na Westie. Że są, go, że są gorsze trolle niż na E U N.
To jest. Umiejętności, co to jest? Nauczyłem się podstawowe umiejętności.
No czyli to, zobaczysz, to wszystko tam ci pokazuje, spokojnie.
Ile, emocje.
No.
Bo, muszę tam wybrać, to nie?
No. Przecież wiesz, początkowe questy są po to, żebyś ty się przyzwyczaił do gry, wiesz o co chodzi, co nie?
A podstawowe...
Żebyś zrozumiał, o co chodzi.
No, czekaj, gdzie ja mam... Czekaj, szukam kasy, gdzie ja mam swoją kasę? Gdzie ona jest?
E, kasę masz w, w tym, w wyposażeniu.
Wiesz?
Trening robi tu porozmawiać z trenerem.
No i gadasz sobie z nim, co nie? No.
Dobra, dobra, dobra.
Boże, ty teraz jak mówisz.
Gdzie są złośniki?
O, a jak ciebie nie było, co nie? Jak ciebie nie było, to kurde, jak ja zabijałem potworki, to tobie exp też leciał.
No. Gdzie są złośniki?
Yy, to są te takie...
Wiem, cebulaki.
Yy, no, cebulaki, no.
A co?
No.
Wika. Ten grek jest właśnie.
No powiedziałem, że ten, powiedziałem też, że specjalnie weszliśmy na kanał siódmy, a nie na pierwsze, gdzie było dużo ludzi, po to by ty, żebyś sobie na spokojnie ten,
Ja Potem
Ej,
przy, przy swoim...
serduszek go przełączyłem.
a czemu ja klik, muszę klikać, czemu ja muszę klikać myszkę, żeby mi biło?
No bo auto, bo tak to jest, musisz zaznaczyć sobie cel i zbieraj te rzeczy.
Ale jak mam zaznaczyć teraz, że mnie atakowało tymi spacją?
Yy, normalnie klikasz cały czas spację po prostu i on ci automatycznie...
Konfiguracja gry.
Nie musisz nic na konfiguracji gry zaznaczać.
Nie ma nic takiego.
No.
O, czekaj.
Ale nie uwierzę.
Notatka,
To
Admineczka.
przesyłka, zadania, mi
długo.
Napiszemy do, jakiegoś, do jakiegoś człowieczka.
kalkulator, pokazuję.
Siemka. Zobaczymy, jacy widzowie, jacy tu są ludzie na... Jacy są przyjaźni nastawieni do ten. Do... Do nowych graczy. Zobaczymy ich nastawienie.
Ej, nie mam tu, ja mam tutaj ekwipunek założyć.
To znaczy, że nie pójdziesz do
I...
Co?
I klik, klikasz i... I dajesz na załóż i tam będziesz miał wszystkie rzeczy, które ten. Widzicie, widzowie? Nie odezwała się niestety.
Ale nie mogę, nie mogę tego u, ubrać dla, dla poszukiwania.
Czego nie możesz zrobić?
Nie mogę tego założyć.
Na przykład jak to zrobiła do
A wziął... Bo niektóre rzeczy musisz na odpowiedni level założyć.
Ale
Co, Knychu? W czym ty masz problem?
ulubiony poziom pierwszy. Nie mogę, jak mam to założyć?
No. No klikasz na to dwa razy. Jak w Metinie. Nie gadaj, że nie grałeś w Metka nigdy.
Grałem.
No to tak jak w Metinie wszystko masz. Prawda jest taka, można tak śmiało powiedzieć, że w sumie Meta, Metik, a, Metin a Nostale się dużym nie różni. Tylko że każdy po prostu ma inne tam swoje systemy co do craftowania itemów, bo można też craftować itemy. Na przykład potki se tu można robić. W sumie to jest tak jak Taern, bo w Taernie też, żeby na przykład flach...
User in your channel timed out.
Kurwa. No i znowu, widzicie? Biedny Knyszek będzie znowu, będzie kurwował, brzydko mówiąc. Więc dzisiaj odcinek zrobimy króteczki, żeby się chłopak nie denerwował. Bo go więcej nie ma niż jest.
A po co się ma denerwować? No, mamy poziom siódmy w sumie. Zrobimy sobie tę czasoprzestrzeń i będziemy spadać. Nie będziemy nagrywali dalej bez niego. Bo chłopak no chce w to grać. Była inicjatywa. Ja się go zapytałem kulturalnie. Mówię do niego, ej, mam plan, robimy to. On powiedział, że spoko i jest to do ogarnięcia. Więc, więc resztę odcinka będziemy robili w sumie na, na dniach po prostu. Ehehehe. Tak, mam nadzieję, że oglądaliście poprzednie odcinki. Na pewno trochę wzięło nas ostatnio na wyżywanie się po sobie nawzajem. Więc musicie nam też to wybaczyć, też jesteśmy ludźmi, też nam się zdarza odwalać maniany. Ale można to spokojnie przymknąć na to oko. Nie krzyczeć. Jeszcze na pewno w sumie może zrobimy dwa odcinki dzisiaj, bo jeszcze może Krystian jak wejdzie wieczorem, to może z nim coś nagramy. Jakiś przypałek. No i to w sumie tak, zrobiliśmy T C P. O, widzicie, wszystko perfekt. <laughs> Tak, mamy jajko na bekonie. Dobra. Zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić. Tak. Patrząc na czas, to nie będziemy w sumie dobijali nie tu poziomek. Żeby Knychowi smutno nie było, bo widzę, że chłopak i tak już jest wkurzony. Co to jest? O kurde, nie bijemy tego. No i niestety zobaczymy, zobaczymy. Tak. Yy. Dobra, zrobiliśmy strażnika Jima. Sama, pogadaliśmy sobie z nim. Dostaliśmy kaszeczkę i niestety... Dobra. Sobie z Jimem porozmawiamy. Dobra, no i z mojej strony to wszystko. Miejmy nadzieję, że wam się seria spodoba. Będziecie zadowoleni z tego i tak jakby pamiętajcie, sub, like i komentarz. Komentarze przede wszystkim, no komentujcie, bo to fajnie wtedy się czyta, chociaż zadawajcie też pytania w komentarzach, to też zrobimy odcinek. Zrobimy odcinek z odpowiedziami na pytania, więc pytać śmiało, komentować, lajkować i sobie zostawiać. Cześć i czołem! Chwila. Cześć i czołem, ludziska!